Cześć! Niedawno znalazłem mega fajną, darmową aplikację do rigowania postaci, która nazywa się Mesh to Motion. Na razie jest jeszcze w fazie alfa, ale już teraz potrafi naprawdę bardzo dużo. No i już na tym etapie, na którym się znajduję, według mnie jest całkiem dobrą konkurencją dla bardzo popularnej platformy Mixamo. Mixamo to strona internetowa, na której możesz za darmo rigować swoje postacie, czyli dodawać do niej szkielety, a także wybierać postacie z bazy i dodawać do nich animacje również z tej darmowej, dostępnej bazy. Aktualnie wykupiło ją Adobe i nie jest już rozwijana, ale i tak i tak ta biblioteka jest tak duża, że ludzie cały czas z tego korzystają. No i teraz pojawia się konkurencja, albo bardziej alternatywa do tej platformy, która nazywa się Mesh to Motion. I właśnie na nią patrzysz. Pozwala ona rigować postacie, czyli tak jak mówiłem, dodawać do nich szkielety. I to nieważne, czy to jest postać jakiegoś człowieka, czy smoka, lisa, ptaka, psa, kota, cokolwiek. Większość takich szkieletów jest już tutaj wgrana i wszystko, co my musimy zrobić, to tylko je nieco dopasować do naszego zapotrzebowania. I będziemy mogli to eksportować w formacie G L B, czyli praktycznie każdy program do trzy D nie będzie miał problemu, żeby to odtworzyć. No i tak jak mówiłem, aplikacja jest całkowicie za darmo, więc jedyne, co musisz zrobić, żeby ją odpalić, to przejść na stronę Mesh to Motion, link oczywiście będzie w opisie, i kliknąć tutaj niebieski przycisk wypróbuj. No i to wszystko. Już jesteśmy w aplikacji Mesh to Motion i możemy zaczynać tworzenie. Z prawej strony tutaj możemy albo wgrać swój własny model w formacie G L B, F B X albo D A E razem z teksturami, albo wybrać jeden z dostępnych modeli domyślnych, czyli jest to człowiek, lis, ptak i smok. Załóżmy, że wybiorę na początek człowieka i kliknę Load. No i od razu widzisz, że człowiek nam się wczytał. Rolką w myszce mogę przybliżać, oddalać, prawym przyciskiem myszy mogę przesuwać, a lewym przyciskiem myszy mogę obracać dookoła tej postaci. U góry masz jeszcze instrukcję, jeżeli byś nie wiedział, o co chodzi. A z lewej strony mogę sobie zmienić wygląd całego programu. Teraz jest ciemny motyw, a ja sobie włączę na biały i znowu przełączę na czarny. Zależy po prostu, jaki kolor preferujesz. No i teraz po wczytaniu modelu, jakiegoś naszego albo wybranego z bazy, z prawej strony przechodzimy do drugiego kroku, w którym możemy obrócić nasz model w taki sposób, żeby był skierowany wzdłuż niebieskiej linii, czyli wzdłuż tej linii. Wszystko teraz pasuje, więc nie muszę nic robić, ale jeżeli twój model byłby źle obrócony, możesz po prostu kliknąć tutaj i zacząć go obracać w taki sposób, żeby był zwrócony w poprawnym kierunku. No i jeszcze jeżeli by przechodził przez podłogę, jeżeli by nie stał na tej podłodze, możesz kliknąć Move, żeby automatycznie poprawić jego pozycję. No i teraz najważniejsze. Tutaj możemy wybrać typ szkieletu, jaki nas interesuje. Czyli może to być na przykład smok, tak jak mówiłem wcześniej, może to być ptak, może to być jakiś czteronożny stwór, czyli jakiś na przykład lis, pies, kot czy coś takiego, albo właśnie człowiek. W tym przypadku wybieram człowieka I widzę, że automatycznie jest ten szkielet dopasowany do naszej postaci. Jeżeli by nie był, to jeszcze tutaj mogę powiększyć albo zmniejszyć ten szkielet. Mnie to nie interesuje, więc zostawiam na sto procent i przechodzę do edycji szkieletu. Teraz na szkielecie pojawiły się takie małe kropeczki. Tutaj łączą się kości i właśnie w tym miejscu możemy za to kliknąć i zacząć przemieszczać szkielet, jeżeli nie pasuje do naszej postaci. W tym przypadku mi pięknie pasuje, więc tutaj nic nie będę robił, ale możesz tutaj sobie wydłużyć ręce, wykrzywić ręce, co tam będziesz potrzebował, żeby twoja postać wyglądała dobrze. I przy okazji, tak jak zauważyłeś prawdopodobnie, kolory tej postaci się zmieniają. Tak naprawdę to nie są kolory, tylko to jest Weight Paint. Jeżeli nie poruszałeś wcześniej tematu rigowania postaci, to pewnie nie wiesz, co to Weight Paint. Więc po więcej informacji na jego temat odsyłam ciebie do filmu w opisie, w którym wytłumaczyłem wszystko, o co z tym chodzi. Ale tak pokrótce mogę powiedzieć, że po prostu Weight Paint to jest przypisanie wierzchołków do konkretnych kości i tego, jak bardzo te kości przemieszczają te wierzchołki. Więc w Blenderze trzeba to robić ręcznie, a tutaj Weight Paint jest automatyczny, co też jest bardzo fajną sprawą. No i teraz klikam Finish, czyli skończ. No i tak jak widzisz, mamy już stworzoną postać, która zaczęła się ruszać. A z prawej strony mamy dostępne animacje, które możemy sobie wybrać. Czyli teraz widzę, że postać mi się skrada, ale załóżmy chcę, żeby sobie tańczyła. Albo załóżmy chcę, żeby umierała. I pyk. I pada na ziemię. I teraz z tych animacji z prawej strony, tak jak widzisz, do człowieka jest ich czterdzieści pięć, możemy wybrać dowolne. Załóżmy, wybiorę sobie ten taniec, zaznaczę go, bo będę chciał go wyeksportować i mogę kliknąć tutaj download. Ale jest jeszcze jedna sprawa. Jeżeli teraz patrząc na tą animację widzisz, że ręce twojej postaci na przykład przenikają przez nią albo są jakoś dziwnie ułożone, to ten suwak to powinien naprawić. Tutaj przeciągając w prawo mogę rozszerzyć ręce, albo przeciągając w lewo mogę je tak bardziej zacieśnić. Ja tutaj ustawię zero, bo w moim przypadku działa to dobrze i klikam download, żeby pobrać tą postać razem z animacją. No i pewnie się zastanawiasz, gdzie teraz będziesz mógł wykorzystać tę animację. A ja ci mówię, że w praktycznie każdym programie do trzy D. Wystarczy, że zaznaczysz plik, który pobrałeś z tej strony, przeciągniesz na przykład do Blendera, upuścisz i klikniesz import. I wtedy postać razem z teksturami i ze wszystkim, co stworzyliśmy, została wczytana do Blendera. Teraz wystarczy wcisnąć spację na klawiaturze, aby ta postać zaczęła tańczyć. Tylko tak jak widzisz, chwilę potańczyła i nagle się zacięła. Dlaczego? Dlatego, że czas trwania animacji po prostu się skończył. Żeby to naprawić, wystarczy, że klikniemy na szkielet naszej postaci, przejdziemy tutaj do Pose Mode, czyli do trybu, w którym właśnie tworzymy animację postaci, rozsuniemy sobie ten panel na dole, panel timeline i teraz zaznaczymy wszystkie kości, wciskając klawisz A. Tutaj pojawiły się klatki kluczowe, czyli coś, co tak jakby napędza naszą animację. Jeżeli nie wiesz, co to klatki kluczowe, również podlinkuję film w opisie, żebyś zrozumiał, jak to w ogóle działa. Ale widać, że ostatnia klatka kluczowa znajduje się na dwudziestej czwartej klatce animacji. Czyli jeżeli tutaj w end, czyli w zakończenie naszej animacji, wpiszemy właśnie dwadzieścia cztery i teraz wciśniemy spację, to postać będzie sobie tańczyła w nieskończoność, bo gdy animacja się kończy, od razu wraca do początku i zaczyna ponownie tańczyć. No ale Blender nie jest oczywiście jedynym programem trzy D, w którym to można odpalić. Możemy również wrzucić to na przykład do Unreal Engine. Wystarczy, że wejdziemy sobie do jakiegoś projektu, wciśniemy Ctrl Spacja, żeby przejść do naszych plików i tutaj zwyczajnie przeciągniemy ten pobrany plik. Upuszczam, klikam import i stworzył nam się folder ze wszystkimi plikami tej postaci. Wchodzę tutaj, następnie wchodzę do Skeletal Meshes i w tym miejscu mamy coś takiego jak Animation Sequence. Klikam na to, przeciągam, upuszczam i widzę, że jest postać, ale postać nie tańczy. To dlatego, że musimy po prostu wejść do naszej gry albo rozpocząć symulację. W tym celu klikam sobie na te trzy kropeczki u góry i wybieram Simulate. I teraz, tak jak widzisz, nasza postać automatycznie zaczęła tańczyć i my nie musieliśmy nic robić. No i właśnie tak działa Mesh to Motion. Darmowa aplikacja, którą możesz sobie odpalić w przeglądarce bez żadnej instalacji i po prostu zrigować sobie dowolną postać. Tak jak pokazywałem wcześniej, w pierwszym kroku mamy wybór różnych modeli, więc jeżeli nie wgrywamy swojego własnego, możemy wczytać jakikolwiek inny model nie człowieka, wybrać dla niego szkielet i dla nich również znajdziesz masę animacji, które również będą działały w każdym programie trzy D. No a sam program, oprócz tego, że jest darmowy, to również jest bardzo szybko rozwijany. Nie wiem, ile to osób robi, na Twitterze widziałem, że chyba jedna się tym chwali, więc całkiem możliwe, że to tylko ten Scott tworzy cały ten program, ale tak jak widzisz, aplikacja całkiem szybko się rozwija, ostatnia aktualizacja jest całkiem świeża, bo wyszła w zeszłym miesiącu. Więc polecam tutaj wejść, wrzucić swoje modele i zacząć tworzyć swój własny projekt albo w Unrealu, albo w Unity, albo w Blenderze, albo w jakimkolwiek innym programie. Bo jeżeli potrzebowałeś zrigowanych modeli trzy D albo jakichś animacji do tych modeli, to to jest bardzo dobre miejsce, żeby je zdobyć. Dzięki za oglądanie i cześć!